Słuchacie podcastu Up The Blues, ja jestem Jay, a ze mną jest Diana. Jesteśmy tuż po meczu półfinałowym w klubowych Mistrzostwach Świata i o tym sobie porozmawiamy. Diana, mam nadzieję, że nie zasnęłaś podczas tego meczu.
Nie, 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 wręcz przeciwnie. Tak naprawdę po tych wszystkich zawirowaniach, szczególnie z tym kanałem na YouTube, tyle razy zmieniałam transmisję, że nie dało się zasnąć, bo raz oglądałam po arabsku, raz oglądałam po niemiecku, aż w końcu skończyłam na kanale FIFA oglądając po angielsku i wtedy wiedziałam mniej więcej, o czym dyskutują komentatorzy, ale więc nie dało się jakby zasnąć przez te...
Ale fatalny komentator. Fatalny komentator, ja przysięgam, że nie będę już narzekał na Hornego, bo dzisiejszy komentator angielski na kanale FIFA pomylił Pulisika z Mountem, właściwie Mounta z Pulisiciem, ale to można mu wybaczyć, bo z daleka jednak są trochę podobni, ale w pewnym momencie pomylił Lukaku z Kante i to już dla mnie był, no, <laughs> dla mnie to już była przesada i to gruba.
No tak, no. Czyli zapisujemy go obok tego gościa, co mówił Ben Chilwell w trakcie któregoś tam meczu Chelsea.
Tak, dokładnie. To było, no nie pamiętam, to było w Polsacie wtedy? No nieważne.
Tak, wydaje mi się, że to był jakiś taki mecz Ligi Mistrzów pewnie, który tam leciał i właśnie przez cały mecz nie było żadnej jakby <laughs> zmiany jakby dykcji tego nazwiska, ale powiem Ci szczerze, że na tym arabskim streamie, który oglądałam, to miałam wrażenie, że cały czas coś się dzieje, bo komentator miał tyle emocji, że chyba przez tydzień teraz będzie spokojny, bo wykrztusił z siebie wszystko.
<laughs> Musiał odreagować podczas tego meczu, ale działo się dużo, a szczególnie dużo niedobrego się działo po naszej lewej stronie i od tego chciałbym zacząć. Podczas okna transferowego, które skończyło się właściwie dopiero co, zarząd chyba we współpracy z Tuchelem, mocno w to wierzę, zdecydowali, że Chelsea nie potrzebuje lewego obrońcy i że będzie sobie radzić z Sarrem i z Alonso. Mecz z Plymouth i teraz ten półfinał, no to były pierwsze spotkania po zamknięciu okna transferowego i na razie mamy taką odpowiedź właściwie niejednoznaczną, a nawet boję się, że jednoznaczną, ale negatywnie.
No troszkę tak. Teraz człowiek się dalej zastanawia, co z tym Kennedym. Po co on był ściągnięty, bo ja miałam wrażenie, że on któryś z tych meczów po prostu zacznie.
po to, żeby nawet zobaczyć, jak on gra, w jakiej jest dyspozycji, a tak naprawdę wrócił, by tylko sobie trenować aktualnie w tym Cobham i razem z drużyną, ale też Malang Sarr jakby, który już tutaj się nam objawił jako to możliwe rozwiązanie na tej lewej stronie, też stracił jakby plac i też wchodzi częściej z ławki niż rozpoczyna mecze, a znowu widzimy Marcosa Alonso grającego na tej części boiska. Czy Marcos Alonso się przekonał do siebie? No nie sądzę, nie sądzę. Nie były to jakieś przekonujące występy.
Według mnie dla mnie najgorszy zawodnik na boisku dzisiaj. O ile z Plymouth to właśnie Sarr był jednym z tych najgorszych, tak go strasznie cisnęli ci komentatorzy w Eleven, no to dobrze, że dzisiaj nie oglądali Marcosa Alonso, bo mi naprawdę jest trudno powiedzieć coś dobrego o nim. Może jedno dobre podanie do Lukaku, ale poza tym w obronie pokazał, że nawet ci zawodnicy z Al Hilal, no czyli powiedzmy, mi trudno w ogóle, może na samym początku powinienem to powiedzieć, że mi trudno jakoś tak ułożyć, czy pokazać, na jakim poziomie jest ten Al Hilal, czy oni są na poziomie, nie wiem, Norwich, na poziomie Crystal Palace, czy w ogóle drugiej ligi angielskiej. No domyślam się, że nie są za mocni, ale po jednym spotkaniu, czy tam po dwóch, bo jeszcze oglądałem ich poprzednie spotkanie w ćwierćfinale, no trudno mi jest cokolwiek powiedzieć i dzisiaj cały czas trudno mi powiedzieć, z jaką drużyną graliśmy, no ale tak czy inaczej, to nie jest drużyna z topu, to nie jest drużyna, znaczy jest, ale z azjatyckiego, a nie z europejskiego, a Marcos Alonso, szczególnie w drugiej połowie, no był przez nich robiony, po prostu wystarczyło do niego podbiec, zamarkować, nie wiem, podanie i na zamach wziąć Marcosa Alonso i on już, nie wiem, 2 metry do tyłu, z tyłu zostawał i już absolutnie nie mógł nic zrobić.
No tak trochę było, ale Al Hilal wygląda jak taka drużyna, która po prostu przyjechała ten turniej, po prostu pokazać wszystko, co potrafią i zostawić serce na boisku. To trochę jak w FA Cup, tak jak wspomnieliście, że to trochę tak te mecze wyglądają, że te drużyny, które są skazywane na pożarcie przez tych europejskich gigantów, którzy przyjeżdżają po wygranie Ligi Mistrzów, to dają z siebie wszystko i ten Al Hilal w drugiej połowie wyraźnie chciał strzelić tego gola. Tu już nie pogodzili się jakby z tym wynikiem 1-0 i widać było, że cisną Chelsea. Tam był taki okres, gdzie przeważali jednak w tej grze. No i Marcos Alonso też się do tego przyczynił troszkę, ale no został na tym Alonso do końca sezonu w tym momencie i trzeba będzie na niego patrzeć i tak na tym boisku.
Musimy się przemęczyć. <laughs> Niestety musimy się jakoś przemęczyć. No ale będzie ciężko. I dzisiaj myślę, że graliśmy dobrze do 65 minuty, tak mniej więcej. I w ogóle dobrze zaczęliśmy drugą połowę, dobrze zaczęliśmy mecz, mieliśmy dużo sytuacji. Brakowało takiego... Trudno mi powiedzieć, Czego konkretnie brakowało, czy tam nie wskażę jednej rzeczy, której konkretnie brakowało w ataku, bo w jednej akcji miałem wrażenie, że to ostatnie podanie szwankuje, w drugiej, że Lukaku nie do końca jest dobrze ustawiony, on zmarnował stuprocentową, tak bym określił sytuację, kiedy podał do niego Cezara Azpilicueta, on nie trafił w piłkę, taki w ten cross. Ale przyzwyczaiłem się, że nasi napastnicy nie zachowują się zbyt dobrze przy takich sytuacjach. Ale jak ogólnie oceniać występ Romelu Lukaku? Bo nie można obok niego przejść obojętnie. Tak, kropka. Nie chcę nic sugerować.
<laughs> Wydaje mi się, że na pewno lepiej niż ten poprzedni mecz w FA Cup. Tutaj chociaż strzelił tego gola, więc to musimy mu oddać.
On dał nam półfinał, znaczy dał nam finał, jakby nie było.
Wiadomo, że ta sytuacja dał nam finał. Wiadomo, że ta sytuacja była dość kuriozalna, w której jakby on strzelił tego gola. No ale strzelił gola.
Wiesz, jak się mówi o napastnikach, tak samo jak o Lewandowskim, że napastnik musi się znaleźć w sytuacji, że ładne bramki strzelają pomocnicy, a napastnicy po prostu strzelają, jak strzelają, to jest dobrze.
No tak, no aktualnie Lukaku nie wygląda na takiego napastnika, który będzie nas czarował na tym boisku. I te sytuacje, w których on dobija nawet tą piłkę na tą pustą bramkę, powinny nas cieszyć, patrząc pod uwagę na całą sytuację wokół Lukaku i tego, jaka krytyka spływa w jego kierunku. Ale powiedziałabym, że no nie wiem, ta trójka z przodu wygląda dzisiaj okej. Pomijając już tutaj Lukaku, ale powiedziałabym, że Kai Havertz, tak samo Hakim Ziyech jednak zasługują na ten występ w finale. I wydaje mi się, że aktualnie Hakim Ziyech jest naszym najlepszym w formie zawodnikiem, jeżeli chodzi o samą formę z przodu, a Kai Havertz przez te dwa występy ostatnie pokazał, że jednak powinien zaczynać te mecze, bo według mnie daje więcej od Calluma Hudsona-Odoia na boisku z tej strony.
No zdecydowanie.
Mount dzisiaj nie zaczął, ale pewnie zacznie mecz finałowy, bo to bardziej się wiązało z tym, czy zdąży się wykurować jakby na ten mecz, czy nie, a nie ze względu na jego formę. Więc no ja bym postawiła jednak pewnie na tą samą trójkę w ataku, bo Pulisic tutaj raczej nikogo nie wybije ze składu, tak samo Callum Hudson-Odoi, ewentualnie Kaja Havertza, ale czy Kai Havertz zasługuje, żeby znowu siedzieć na ławie? Raczej nie. Wernera zobaczymy pewnie z ławki. Aktualnie raczej ta trójka z przodu powinna grać tak, jak dzisiaj grała.
No, taki pomysł był chyba na dzisiejszą grę, zaczynając od Ziyecha, bo tam kilka tych wątków wymieniłaś. Ziyech, taki był pomysł, żeby grać z Ziyechem i z Azpilicuetą. To dosyć dobrze według mnie działało, szczególnie no właśnie do tej 60. minuty, że Azpilicueta zamieniał się z Ziyechem i rzeczywiście o ile do lewej strony mamy obiekcję ze względu na Alonso, to ta prawa strona działała dobrze i myślę dobry mecz Azpilicuety, dobry mecz Ziyecha.
To było takie naturalne zastępstwo trochę tego Mounta, bo to Mount ostatnio grał w tej roli trochę Azpilicuety, tego wymieniania się pozycjami razem z Ziyechem i tych podań na dobieg tam z boku. Więc fajnie, że to dzisiaj zadziałało tak bardziej płynnie niż można było się tego spodziewać.
No tak, to prawda. To prawda. I fajną statystykę a propos ofensywy podrzucił Matt Lau, który napisał, że to była 9. bramka Lukaku dla Chelsea w tym sezonie i przy 4 z nich miał udział Kai Havertz. No co pokazuje, że ci zawodnicy się rozumieją i dzisiaj to do pewnego momentu widzieliśmy, choć według mnie też bym się upierał, że po tej 60., 65. minucie Kai Havertz się zmęczył i już do końca spotkania nic za bardzo nam nie pokazał. Szkoda, że nie udało mu się trafić przy tej indywidualnej sytuacji.
No tak. Właśnie też chciałam wspomnieć, że szkoda tej sytuacji, bo tam był pomysł na to, żeby tam tą podcinką wyminąć bramkarza już na samym końcu. No szkoda tego, ale tam w ogóle cała drużyna troszkę siadła od tej 60. minuty. W ogóle nie wiem, czy chcesz coś powiedzieć o ataku, ale taką kluczową zmianą też była ta zmiana jednak Kante i znowu wracamy troszkę do tego, co już kiedyś mówiłam, że jednak ten duet Kante z Kovacicem w środku jest najgorszym duetem, który możemy jednak pokazać z tej trójki. Trochę mi to przypominało, jak straciliśmy pole w meczu z Manchesterem City i że ten Jorginho lepiej jakoś kontroluje ten środek pola, szczególnie w tym duecie z Kovacicem albo właśnie z Kante, a Kante z Kovacicem jednak zabierają sobie trochę tych zalet.
Zdecydowanie. I widzieliśmy to dzisiaj jak na dłoni. To jest też, jak oglądałem, to pomyślałem sobie o twoich słowach, bo no, totalnie to widzieliśmy. Kovacic, który grał w pierwszej połowie świetnie, w drugiej też grał według mnie dosyć dobrze i dla mnie to mimo wszystko to on jest najlepszym zawodnikiem tego spotkania, nie Kepa, chociaż wielki szacunek do Kepy i świetny mecz, ale może o tym później. No ale potem już przestało to działać. Kante z kolei według mnie dał złą zmianę i o ile w ataku raz bardzo błyskotliwie minął obrońców, co akurat było świetne i w ogóle mam wrażenie, że za kilka akcji moglibyśmy go pochwalić, o tyle no Wszedł właściwie i zaliczył od razu niecelne podanie. Potem znowu kilka niecelnych podań, przegrane przebitki i taki wprowadził chaos. A wydawało nam się, że Kante to jest gość, który wchodzi i właśnie wprowadza spokój, a wprowadził zdecydowanie chaos. Zresztą z 20 na dwa, zaliczył 20 podań, 69% celnych, co jest dosyć słabym wynikiem jak na środkowego pomocnika. Patrzę sobie, jak to wygląda w przypadku Kovacicia. Tutaj mamy 90%, a u Jorginho mamy 80%, więc no jednak Kante wypada to 10-20% mniej od pozostałych zawodników, więc według mnie to pokazuje jednak, że to nie była najlepsza zmiana.
No pewnie tak, ale no też musimy jakby spojrzeć na to, że ten Jorginho pewnie będzie grał większość tych spotkań do końca sezonu. Kante przy tej swojej kontuzjogenności jednak też musi być trochę oszczędzany, bo tutaj zaraz wleci jakaś mięśniówka i znowu będziemy mieli dwóch takich stałych pomocników jakby w pomocy, więc no ten Jorginho też musi być trochę oszczędzany i najwidoczniej Tuchel pomyślał, że no Al Hilal nic nam nie zrobi i no nic nam nie zrobili, więc chociaż wyszło to na dobre i pewnie Jorginho rozegra dłuższe spotkanie w finale.
Fajny był moment, jak realizator pokazał tego asystenta Tuchela, który miał słuchawkę w uchu i wyglądało tak, jakby Tuchel mu się <laughs> darł do ucha.
Pewnie tak było, no pewnie tak było.
Pewnie tak było, no tak, jak znając Tuchela i nie dość, że on nie ma go tutaj, nie ma go na miejscu. Nie dostaliśmy żadnych informacji, nie ma też żadnych przecieków, czy on uzyskał negatywny wynik na obecność koronawirusa, więc wydaje się, że cały czas jest na kwarantannie, co może sugerować, że nie dołączy do Chelsea, ale zobaczymy, bo do finału jest jeszcze kilka dni. Powiem Ci, co mnie martwi.
Z tego, co jeszcze ci powiem, wiem, że przez to, że te mecze rozgrywane są też w Abu Dhabi, a nie w Dubaju, tam troszkę są inne przepisy odnośnie koronawirusa z tego co kojarzę, więc chyba jest więcej testów niż w Dubaju, więc to też może być jakaś przyczyna tego, że Tuchel może nie dołączyć ostatecznie do drużyny, no bo później będą jakieś komplikacje z powrotem pewnie, więc może lepiej po prostu dmuchać na zimne i jeżeli ufa swoim asystentom i nie mamy tej takiej zmiany czasowej aż takiej, jakbyśmy mieli w Japonii, więc może spokojnie prowadzić swój zespół pewnie oglądając wideo po prostu na żywo.
No mów, mów, mów.
Powiem ci, co mnie martwi, oprócz tego oczywiście, co dzieje się z Thomasem Tuchelem, któremu mu życzymy dużo zdrowia, to, że jednak ten potencjał ofensywny Al-Hilal nie był zbyt duży i oni, wiadomo było, że tam jest tych dwóch zawodników, którzy umieją namieszać. Jeden to Pereira, drugi to Marega i plus jeszcze ten Salem. On mi się dosyć podobał i też w ćwierćfinale, jak oglądałem ich mecz, to zwróciłem na niego uwagę, że jest wśród tych lepszych zawodników. No ale oni nic wielkiego nie pokazali, a i tak mieliśmy problemy. Trochę tych strzałów na naszą bramkę było oddanych i nie wiem, na kogo to zwalić. Nie znam się aż tak na piłce, żeby po obejrzeniu spotkania od razu wychwycić, co tam nie zagrało, ale jednak biorąc pod uwagę to, jak mało Al-Hilal miał do powiedzenia w tym spotkaniu, czy ma w ogóle do powiedzenia, to dużo sytuacji im daliśmy, dużo miejsca, dużo możliwości, żeby jednak nam tę bramkę strzelić i to, że Kepa nas ratował, no to jest trochę wstydliwe dla nas.
No tam oni grali też, musimy sobie to powiedzieć, taką bardzo szybką piłkę też i tutaj było widać jednak ten wiek Thiago Silvy troszkę. To może też to być też spowodowane tym, że tam pod koniec pierwszej połowy Thiago Silva leżał na boisku. Może nie był w pełni dyspozycji, ale tutaj było widać troszkę wiek Thiago Silva, jeżeli chodzi o te takie markowanie zawodników, bo oni jednak się wymieniali dość często tymi pozycjami i te piłki takie prostopadłe szły. Szczególnie tam Kepa wybronił właśnie jedną taką piłkę prostopadłą, która była świetnie zagrana i ten strzał, a następna okazja, którą Kepa wybronił, to już taki strzał z dystansu sprzed pola karnego, gdzie też nie był nikt markowany za bardzo.
Dystansu, tak.
No i to pewnie było tak, że oni bardzo dużo biegali. To był trochę taki, w Anglii jednak bardziej statycznie wydają się te zespoły, jednak jak grają taką szybką piłkę, to z reguły z kontry, a tutaj ta piłka pozycyjna Al Hilal była, wydaje mi się, zdecydowanie szybsza i też wymagała od naszych zawodników też pewnie lepszej kondycji, a to też musimy powiedzieć sobie troszkę inne warunki atmosferyczne niż aktualnie w Anglii i tak przejechanie z jednej takiej strefy też klimatu do drugiej i nagle granie meczu w zupełnie innych warunkach z zespołem, który gra zupełnie inaczej, z którym pewnie Chelsea już nie zagra przez długi czas, też pewnie na to wpływają, więc dobrze, że nie straciliśmy tej bramki, a było wiadomo, że te sytuacje i tak będą, patrząc na ogólnie dyspozycję Chelsea w obronie.
No i to, jak Al Hilal się spisał w poprzednim meczu.
Ale rzeczywiście to zmęczenie było widać. Zmęczenie było widać szczególnie wśród graczy ofensywnych u nas. Mam wrażenie, że trochę tak, kurczę, w przerwie meczu napisałem, że na pół gwizdka, ale może to jest zbyt ostre podejście, może to nie było na pół gwizdka, ale tacy ociążali byli nasi zawodnicy. Ziyech jeszcze w pierwszej połowie ciągnął, miał siłę, żeby dryblować, ale potem już ta siła wyparowała i
No, Ziyech też jest takim graczem, który grał jednak dużo tych minut rozegrał w ostatnim czasie, nie? Jakbyśmy pewnie oglądali jakiegoś Pulisika od początku, no to on pewnie by może miał tą kondycję na te 90 minut, patrząc na to, że tam nie grał. No ale te 120 minut w FA Cup też pewnie się jakoś <laughs> przełożyło na tą naszą kondycję w tym spotkaniu. No ale dobrze, że nie było tej straconej bramki i nie było nerwów przynajmniej.
że dowieźliśmy. Tak, no właśnie, nie było nerwów, akurat udało nam się końcówkę, znaczy były nerwy, ale gdzieś w granicy minuty 80, a końcówkę udało nam się jednak zabić i to jest najważniejsze.
No to nie było tego, tak jak meczu z Brentford <laughs> ostatnio w tym sezonie, gdzie te nerwy były po prostu, wypadały poza skalę już w pewnym momencie i cieszymy się, że tak nie było.
Tak. Oj. Ani nie było tak jak z Brighton, gdzie w ostatnich też ostatnie minuty i akcja i tracimy. Cieszymy się, że przechodzimy do finału, ale chyba zgadzasz się ze mną, że w finale musimy zagrać lepiej, bo przeciwnik będzie lepszy i dzisiaj, jeżeli mogliśmy to jakoś przegrać, to sami ze sobą, tak mi się wydaje, to jest taki oklepany frazes, ale jednak te ich akcje brały się trochę z błędów i z niedokładności, zmęczenia może zawodników Chelsea. W sobotę w finale Brazylijczycy będą na pewno lepsi i będą prosili nas o te błędy, więc oby ich było mniej. Co zmieniamy? Czy zmieniamy coś jeszcze w składzie? Czy myślisz, że wyjdziemy mniej więcej takim samym ustawieniem jak dzisiaj?
Właśnie zastanawiam się, bo też wróciliśmy do tego trochę 3-4-3. Nie wiem, czy nie wrócimy do tej czwórki w obronie jednak na ten brazylijski zespół. Czy nie wrócimy do Sara na lewej i zagramy bardziej zapobiegawczo. Ale ogólnie bym raczej wystawiła podobny skład. Nie zmieniałabym Kepy raczej na bramce na Mendiego. Wydaje mi się, że jak Kepa już zaczął ten turniej, to powinien go skończyć. Taka z reguły też jest zasada w Chelsea, że nie zmieniamy tych bramkarzy, jeżeli już jakiś rozpoczął dany turniej.
Obrona to pewnie tradycyjna, Thiago Silva, po prostu Rudiger i Christensen. Właśnie ja bym bardziej postawiła na tego Sara z lewej, ewentualnie tego Aspiego jeszcze z prawej. Nie wiem, czy Alonso będzie dobrym zawodnikiem na <laughs> brazylijski zespół, bo boję się, że zostanie wkręcony po prostu w murawę tam w pewnym momencie i nie będzie wiedział, w którą stronę się patrzeć, więc może lepiej nie.
Ja uważam, że nie.
A z przodu bym zostawiła tą trójkę, która dzisiaj rozegrała spotkanie, bo nie wydaje mi się, by ktoś kogoś mógł wygryźć aktualnie, ale bym zobaczyła Masona Mounta też od pierwszej minuty jednak, jeżeli będzie w pełni dyspozycji.
Tak. Za kogo? Za kogo w takim razie?
Za kogo? No wtedy byśmy, jakbyśmy zagrali czwórką, byśmy zrezygnowali z jednego obrońcy, wtedy możemy zrezygnować z Malanga Sarra i zagrać z Aspim po prostu.
Z Masonem Mountem, tak, tak jak z Tottenhamem. Myślę, że...
Tak właśnie, więc moglibyśmy rozegrać tak spotkanie, bo wydaje mi się, że Mason Mount też troszkę połączy tą naszą pomoc z atakiem, oferuje też te stałe fragmenty gry, więc dzisiaj też ta zmiana nie była zła, było kilka takich momentów zrywu Mounta, więc chyba fajnie.
Ja mam wrażenie, że on wszedł trochę, mam wrażenie, że on trochę wszedł tam się poszarpać, poszarpał się, zrobił swoje i tyle, no i wygraliśmy. Zgadzam się z tobą co do tego składu, mniej więcej mam takie same przemyślenia, więc nic już bym w tej kwestii nie dorzucał. Taka ciekawostka, że Palmeiras, z którymi przyjdzie nam się spotkać w finale, nie przegrali meczu od 20 listopada, więc mają tą serię już prawie 3-miesięczną, trzeba ją zakończyć.
A to powiedziałabym, że to lepiej, jakby mieli serię, że nie wygrali jakiegoś spotkania, to bym się martwiła, bo to wtedy Chelsea z reguły lubi takie klątwy łamać, gdzie przyjeżdża ten zawsze zespół, który nie może wygrać i wygrywa.
Tak.
Więc może lepiej, że potrafią wygrywać i ja chcę zobaczyć po prostu fajne spotkanie. Chcę, żeby Chelsea zasłużyła na te trofeum. Chciałabym, żeby w końcu Chelsea je też zdobyła. To będzie jedyne trofeum, którego nie zdobył Azpilicueta.
A widać, że chłopaki są tacy nabuzowani. Mam wrażenie, że tacy nabuzowani są przed tym spotkaniem, że jednak przyjechał Chilwell, że przyjechał James, oni są zespołem, mimo że nie zagrają. Jest Mendy od razu, wrócił z Pucharu Narodów Afryki, nie zrobił sobie wakacji, chociaż chyba jakieś tam by mu przysługiwały, więc to ostatnie trofeum Azpilicuety wypadałoby zdobyć.
Pewnie.
Mówiłem to w ostatnim podcaście nawet 2 razy, że dla Marcosa Alonso to też może być jakieś tam dopełnienie wszystkich trofeów. No i dla nas chyba też jest
I chyba Kovacic też będzie, może też się zapisać w jakiejś takiej też historii, że jak to będzie trzeci, tak, tytuł.
tak, trzeci. Tak.
Ale chciałam powiedzieć, że jakby ktoś nam zaoferował, żeby polecieć aktualnie do Emiratów, trochę się wygrzać, to ja nie wiem, czy bym nie skorzystała, więc nie dziwię się Chilwellowi, że chciał dołączyć do zespołu.
<laughs> Dokładnie. Też się nie dziwię.
Trochę do lepszej pogody.
A chciałem tak jeszcze na koniec powiedzieć, że dla nas to też będzie taki ostatni, taki trofeum. Nie chcę powiedzieć, że taka wisienka na torcie, bo według mnie, tak jak mówiłem w ostatnim odcinku podcastu, to trofeum tak naprawdę ma bardziej wartość taką sentymentalną ze względu na Azpilicuetę niż prestiż jakikolwiek. Tak to wygląda w moich oczach, ale odkąd kibicujemy Chelsea, ja i ty, bo jesteśmy mniej więcej w tym samym wieku, Chelsea wygrała wszystkie trofea, więc to by było ostatnie trofeum, którego nie mamy też my jako kibice, więc fajnie by było, żebyśmy zdobyli.
No i mamy lepszego trenera troszkę teraz, który może zdobędzie w końcu te trofeum od Beniteza.
Od Beniteza? No way.
Benitez też wyleciał z Evertonu, zastąpił go Lampard, więc same akcenty Chelsea, więc może w końcu zdobędziemy te trofeum i zdobędziemy w końcu tą naszywkę, którą będziemy ładnie pokazywać przez pewnie jeden mecz w Premier League, bo więcej nie można.
To właśnie. Naszywka. <laughs>
Tak samo Liverpool mógł tylko jedno spotkanie rozegrać w Premier League w takiej koszulce, ale zawsze to jedno i fajnie będzie to zobaczyć.
Naszywka, no właśnie. Wartość sentymentalna ze względu na Azpilicuetę i estetyczna ze względu na naszywkę. Dziękujemy Wam bardzo za dzisiaj. Omówiliśmy to spotkanie, omówimy następne w klubowych Mistrzostwach Świata. Przypominam, finał w sobotę z Palmeiras, tak samo jak teraz o 17:30. Trzymamy kciuki, żeby się udało. Dziękuję Tobie, Diano, a Was zapraszam jak zwykle do obserwowania naszego kanału na Spotify, na YouTubie, na Google Podcast i do naszej grupy True Blues Poland. Trzymajcie się.